Dobrze, a więc hejka wszystkim, tutaj Solka. Pozdrawiam normalnie na początku każdego, normalnie kto pisał na czacie i kto tutaj jest, tak, weźmiemy sobie gadżety. No i po prostu dzisiaj, jak widzicie po tytule, będę przeglądała zdjęcia, które prosiłam, żebyście mi zrobili, jeśli chcieliście być na odcinku, więc no tutaj było ogłoszenie. W komentarzach normalnie mogliście pisać, ma to 100, 179 polubień, nie wiem dlaczego, ale dobra, usuniemy sobie to teraz. No i dobra, w sumie myślę, że możemy już przejść do przeglądania tych zdjęć. Będę po prostu, bo są niektóre sprzed kilku miesięcy i będę jakby omawiać każde po kolei i w ogóle, więc no. Dobrze, a więc możemy już zacząć przeglądanie fotek. Najpierw sobie wpiszemy Solka. Po prostu. Tak, ja znowu z telefonu nagrywam, ale no. I dobra, są tutaj foty. Wiem, że są niektóre sprzed kilku miesięcy, ale no. Po prostu, no, obejrzymy sobie wszystkie, więc dobra, tak po prostu już są większość, które polubiłam, ale no. Dobra, więc lecimy z pierwszą. Oczywiście zrobił mi ją Marbob 2 miesiące temu i to jest Solką. Ja po prostu pamiętam historię tej fotki, właśnie wam się teraz wyświetla i no. Dobra, idziemy dalej. Solka z ukrycia. Tak, pamiętam, my sobie robiliśmy takie zdjęcia, gdzie dawaliśmy ten filtr, no i ja też mam właśnie taką u siebie, w sensie jak zrobiłam Marbobowi z ukrycia, więc no pozdrawiam. Dalej Solka Idolka, tak pamiętam, zrobił mi ją Najam pół roku temu, bo po prostu byliśmy na czacie właśnie, który jest u mnie na ścianie, bo no w sumie kiedy go skończymy, no to zobaczycie w sumie. To jest dalej Solka na Pegazie, oczywiście też przez Marboba 2 miesiące temu, bo wtedy był ten pakiet Best of właśnie 2021, no i tam można było go dostać, bo ja po prostu kupiłam ten pakiet, tak jak pewnie większość. Ale dobra, idziemy dalej. Solka najlepsza, tak, to też jest pół roku temu, pozdrawiam Istening właśnie. I no tak, po prostu byliśmy tutaj na kopaniu, nie wiem w sumie jak inaczej, dalej Solka, ale tak, to jest akurat Malina, nie wiem, czy ktoś ją kojarzy, ale no po prostu no w sumie nie wiem, co dalej mówić, tak, był też zimowy Nexus wtedy i normalna wersja, dalej to jest Solka, <laughs> normalnie też Marbob. I no, po prostu to chyba było wtedy, kiedy jakby no, byliśmy w tej karczmie po live'ie czy coś, nie pamiętam. No i było Solka i Dolka, tak, pozdrawiam weterankę tutaj. No i tak, to pamiętam, że było na parkurze ten mój zwierzak, to jest normalnie, się wpasował super normalnie. To nie wiem, co to jest, bo widać, że to jest jakieś konto z Norwegii, ale dobra, ja tego to nie będę omawiać chyba, bo to jest po prostu Blix dawna, jeszcze kiedy była w Nexusie, ale no. No i dobra, idziemy dalej, to jest Solka właśnie, tak, też byłam w Nexusie i to jest 19 dni temu, więc to jest już nawet niedawno. Pozdrawiam, zagrajmy w gry 18.
Dalej tu jest Solka UW, Mika 62 La. Tak, właśnie tego to ja nie kojarzyłam, ale mam po prostu polubione też sprzed miesiąca, bo widać, że była tutaj normalna wersja, jak chyba wchodziłam do jakiegoś portalu czy coś właśnie, nie wiem, bo ja często byłam właśnie tam na górze <laughs> w Nexusie, ale dobra. Tu jest Solka na kocu, tak po prostu byłam z Maliną chyba na czacie, albo to było w sezonie 10 po prostu. I no, i jak po prostu, nie wiem, też mam podobną fotę chyba u niej przez to, że no, kto wie, to wie kim jest Malina i ogólnie pozdrawiam. Dalej Solka i Pawełek, tak po prostu, to też od Marboba przez to, że jakby graliśmy z Marbobami z Pawełkiem normalnie w kopanie, bo było kopanie potrojone skarby, coś takiego. I no, właśnie ogólnie ich pozdrawiam. Solka w Nexusie, tak, to Waxo i no, to też pamiętam, bo nagrywaliśmy wtedy, jak odbieram milion nagród, znaczy milion expa z nagród. Przepraszam, że się dzisiaj tak nie wysławiam, nie wiem, o co chodzi znowu. I no, kto wie, ten wie. Dobra, Solka I'm you fan. Dziękuję bardzo naprawdę. I tutaj też jestem ja z bałwankiem i w ogóle. Ale ten skin normalnie z Twinsów. Pozdrawiam Snow 65. Dobra. Więc idziemy dalej. Dobrze, dalej mamy Solka i Najan, tak po prostu też my byliśmy wtedy Twinsy. Pozdrawiam Luna MSP 260 serduszka. Tak, dalej to jest Solka w kącie z chlebem, tak. Kto wie, ten wie, o co chodzi, po prostu, no my tutaj odwalało nam, po prostu odwaliliśmy różne rzeczy. Solka z live'a Marboba. Tak, pamiętam to w sumie, bo ja często byłam u niego na live'ach i no, pozdrawiam też jej Kruszynka. Solka jest w każdym Nexusie, no nie wiem, nie wiem, ale pozdrawiam Bitera tutaj. Tak, ja często byłam w Nexusie, zwłaszcza była ta aktualizacja, że znajomi często w Nexusie, ale ja tam, nie wiem, wbijam, widać 95 level, więc no. Dobra. Solka, Kamlox i Fani. No pamiętam, że był tutaj Kamlox, ale no ja właśnie się dziwię, tak pozdrawiam po raz kolejny, zagrajmy w grę 18. No i właśnie, nie wiem, tak, pamiętam to. I właśnie ja się dziwię, że nawet ja tutaj jestem na początku jakby byłam, zaczęli do mnie podchodzić i jakby nawet nie wiem skąd to już nawet. Dobra, dalej Solka i Dolka, och, no właśnie, to też pamiętam, bo jakby patrzyłam, co mam już zbudowane z Nexusa, tak pozdrawiam Olkę tutaj. To też nie wiem, co to jest, to jest to konto z Norwegii właśnie, więc no to jest vlog, nie jakaś blog straż z tyłu. Ale dobra, nieważne, to jest Nexus 2019, więc no to jest jakieś 3 lata temu już, mimo że tam było dwa, dobra, dalej lecimy, też jest Solka po prostu, pozdrawiam Dziki Piorun. I no, tak, właśnie to jest chyba wtedy, kiedy prosiłam, żeby, właśnie kiedy jakby dałam to ogłoszenie też właśnie, żeby było trochę tych fot. Ale dobra, dalej Solka w Nexusie Omygy, tak, pozdrawiam Sweetkę 1, 2, 3, 2, 6, 4, 8. Tak, to jestem kolejny raz ja z bałwankiem. Dalej, aha, to już było, dobra, dalej jest Wielka Fanka 1, pozdrawiam, no i tu jest Solka, tak dokładnie, to ja w tej części leśnej w Nexusie. Dalej jest Solka, pozdrawiam Willow Cat, no i no to jest akurat 15 dni temu, więc też widać, że był ten Nexus, ale no, ja to różne skiny miałam. Kolejny raz mamy Solkę, pozdrawiam Amelię.
I dobra, tutaj właśnie mam jednego właśnie z tych lepszych skinów, jak mi się wydaje. W sensie dla mnie jest jeden z takich ulubionych moich, więc no. Dalej tu jest Solka Skacze. Kto zna to konto? Chyba każdy. Chyba każdy zna to konto. Tak, to jest moje drugie konto, które założyłam z rodzeństwem. Więc no, to po prostu byłam z nimi na czacie, no i oni byli po prostu na tym koncie i no właśnie wyszło, że Solka skacze i w ogóle to niby tak do byki, ale jednak. Dobra, dalej mamy Solka i Najamek, tak po prostu byliśmy na czacie, on mnie do tego zaprosił, no i zaczęli wchodzić ludzie, no i tak pozdrawiam Kodek Hania przy okazji. Dalej mamy kolejny raz Solka, tak pozdrawiam po raz kolejny Amelię i to jest mój bałwan w rogu normalnie. Dalej mamy też Solka i to zdjęcie normalnie, tutaj jest Najam w lewym dolnym rogu, jak widać. Ale dobra, tutaj też jestem, chyba jest link jakiś, koło jakiegoś linku stoi, nie wiem. Solka i Dolka tak zwana chyba miał być. Pozdrawiam UW Cute UW. Tak, tutaj też jestem ja i to jest chyba ten Nexus właśnie z fazy drugiej, mi się tak wydaje. Dobra, dalej mamy kolejną Solkę, pozdrawiam Wiki N1, nie wiem, czy dobrze przeczytałam. No, ale dobra, tutaj widać, że ja też stoję właśnie w czasie fazy drugiej to było. No i dobra, dalej mamy Solka z serduszkiem, tak byłam w sezonie trzecim, nie wiem, ale dobra, to jest chyba, już była beta, tak mi się wydaje, pozdrawiam Zuzia. Solka ma jakąś magię, ciekawe. No ja tam nie wiem, nie powiedziałabym, ale dobra. To jest chyba nawet normalna wersja, to była dobra, dalej lecimy Solka, pozdrawiam Piotro, w ogóle ta osoba zrobiła miasto ogólnie, w sensie miasto Solki, za chwilę sobie do niego pójdziemy, w ogóle dziękuję naprawdę, wiem, że to już trochę minęło od tego. Dalej mamy Solka sprząta, tak miałam normalnie starą postać i w ogóle <laughs> z tą miotłą moją. Zbierałam na nią trochę, no i dobra, tak to jest kolejny raz Malina, naprawdę. Kto ją zna, to normalnie gratulacje, będzie z nią odcinek niedługo. Dalej mamy Solka w Nexusie, to chyba też od niej, dobrze myślę, tak. Dokładnie to od niej. Dalej mamy kolejne jakieś konto z Norwegii i dobra, nie wiem, jakieś drzewa, nie wnikam, nie będę chyba tego omawiać, bo nawet to nie jest ode mnie. Dalej mamy kolejny raz Solka, pozdrawiam dyskoteka dziecko 1, no i no dobra, to chyba było w normalnej wersji jeszcze. Dobra, więc przechodzimy, kiedy będę omawiała pod nazwą Sol 171. Dobrze, a więc wpisujemy sobie Sol 171. Tak, dokładnie. No i dobra, mamy tutaj też trochę fotek. Nie wiem, czy mi ludzie porobili, czy jak, ale dobra. No i dalej mamy tutaj pierwszą. Pozdrawiam Nauka Cukierek 5. Nie wiem, czy ona jeszcze gra, ale dobra. No i to jest po prostu, kiedy też miałam starą postać, to jest w ogóle usunięty skin, więc no, gratulacje, że w ogóle udało ci się coś takiego zachować. Byłam chyba na parkurze, zbierałam jakby kryształy, chwila, to były duchy na parkurze? Chyba tak, bo to był sezon 17, mi się tak wydaje. I dobra, Sol 171 najlepsza. Dziękuję Wiki Panda, to jest chyba ta sama osoba, tak mi się wydaje, co to Nauka Cukierek, ale nie jestem pewna, więc jak się pomylę, to przepraszam. No i tak, tutaj mam też tego skina z tą sukienką, bo to na święta było, więc dobra. Mamy dalej Sol 171, tak pozdrawiam Wytrachankę po raz kolejny właśnie, bo to jest od niej.
Tu jest Sol 171 też, pozdrawiam Lea. No i tak, tutaj już była normalna wersja zimowy Nexus i nie wiem, co jeszcze tu powiedzieć. Dalej mamy też od Wiśni. I <laughs> obok jest, wiadomo, różyczka, tak zwana po prawej, w sensie to konto, które to jest ogólnie moje pierwsze konto, jeśli ktoś wie z faktów o mnie. Dobra, lecimy dalej, Sol 171, co? To jest, a nie mam imienia, ale chwila, czekajcie, bo to jest flaga USA, jak pewnie widzicie. Jakby nie wnikam, bo pamiętam jeszcze, że pisałam z tą osobą na tym koncie, kiedy było jakby polskie konto, więc jakby dobra, nie wiem, czemu to pokazuje, że to jest z USA. Dobra, dalej mamy Sol 171, to jest przez Spinacz 79. No i jeśli ktoś też kojarzy to konto, no to gratulacje, to nie jest konto mojego rodzeństwa ani nic, ale no. Dobrze, a więc dalej mamy Sol 171, pozdrawiam Spryciarz Spinacz 6, no i tutaj jestem normalnie, chyba ktoś dał masowy czy coś, że jestem w tych gwiazdkach konfetti, znaczy co? Dalej mamy też Sol 171, Cute Boy 90, pozdrawiam, tak, jestem tutaj mój bałwan, normalnie gdzieś ucieka jakby ode mnie, jak widzicie pewnie, po prawej, ale dobra. Mamy dalej Sol 171, pozdrawiam Alicia 100. No i też po prostu mam tego skina z tą sukienką z sezonu 16, czy tam, no po prostu, no, przypomina bardziej sezon 16. Dalej mamy też Sol 171 serduszko, pozdrawiam Natix Kwoka. No i tak, to jest normalnie sezon, znaczy nie sezon, tylko zimowy Nexus 2022 też. No i to jest normalna jeszcze wersja, więc fajnie, że większość też robiła mi foty wtedy, kiedy jakby była normalna wersja, no bo można sobie to tak powspominać. Dalej mamy też Sol 171. Pozdrawiam Kati 321123. Jestem koło Penny, stoję i w ogóle też była normalna wersja. Ja miałam bardzo długo tego skina, więc no pewnie większość też z nim może być. Dalej mamy Sol 171, przepraszam znowu, co jest z moim głosem. No i też mamy przez Naukę Cukierek 5, tak. I to jest po prostu chyba, tak, to jest mój skin, no i po prostu udostępniłam go gdzieś, albo ktoś go udostępnił, no i tak zrobiła sobie po prostu fotę, że to jestem ja, albo tam po prostu mój skin, nie wiem. Dalej mamy przez serduszko 8XD, no i tak, tu jestem ja na motorze, więc no, po prostu miałam skina z nim ostatnio i dobra. Dalej mamy Sol 171 jako po prostu tygrys, tak, zrobiła mi też tą fotę Malina, no i no, mówiłam już, że niedługo będzie z nią odcinek, jak się uda nagrać. Dalej mamy też Sol 171, to zrobiła mi Lena, pozdrawiam oczywiście, tak, tutaj jest niedawno, 2 godziny temu nawet, kiedy po prostu właśnie wbiłam level, bo jak ktoś widział wcześniejszy odcinek, no to po prostu wbiłam 97 level i no mam do tego skina tutaj też. Dobra, dalej lecimy. Pozdrawiam Luna MSP 260, czy tam 260.
Gdzie po prostu jestem dobra, polubię. Gdzie jestem w części leśnej, no i tak, to było też niedawno, bo tego skina też mega lubię. No i dalej mamy Sol 171, pozdrawiam, Strażnik Polski. Tutaj też jest normalnie drzewa, część leśna. No i dalej mamy Sol 171, DBS też Spinacz 79, oczywiście pozdrawiam. No i dobra, myślę, że to są chyba wszystkie, ale sprawdzimy sobie jeszcze xSolkaa chwila. X... Aha, ja nie umiem w ogóle na telu tak normalnie, ale dobra. Dobra, są trzy foty, więc dobra, xSolkaa znowu tak, to też od Bitera jeszcze, kiedy mam skina od Mroboba tutaj. No i jestem jeszcze na normalnej wersji, tutaj chyba fazy jeszcze nie było, bo jest ten zimowy Nexus, ale dobra, tutaj już jestem na fazie drugiej, na jakiejś imprezie czy coś. Pozdrawiam Nulik 123. I to jest xSolkaa zbugowana, to też było miesiąc temu na normalnym jeszcze Nexusie zimowym i w ogóle, w sensie normalna wersja i w ogóle, więc dobra. Myślę, że to by chyba było już na tyle, przez to, że no więcej fotek chyba nie ma, więc no jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, którzy mi zrobili jakiekolwiek foty. Mam nadzieję, że trochę umówiłam, nie wiem po co, ale no po prostu miałam taki pomysł, żeby to wcześniej zrobić i no dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia, tak myślę. A i tak jak na początku, tak na końcu pozdrawiam jeszcze raz tutaj wszystkich z czatu, bo napisał mi oczywiście, że nagrywam i się wszyscy tutaj zbierają i oczywiście jeszcze raz wszystkich pozdrawiam.